No to mamy drugi dzień głodówki. Tak jak wcześniej mówiłem, głodówka nie przeszkadza w aktywnym, normalnym prowadzeniu życia, także jestem w biurze. Z takich danych twardych, które obiecałem podawać, ważyłem dzisiaj 88,9, czyli od wczoraj schudłem, właściwie straciłem na masie 1,3 kg, od początku głodówki 2,3. To, co warto by było powiedzieć, no tak, organizm dalej przestawia się na odżywianie wewnętrzne z odżywiania zewnętrznego. Dalej wysychają usta, trzeba dużo pić, poczucie głodu jest silne, no i pojawiają się dolegliwości, czyli bóle głowy, bóle brzucha. Jeżeli są jakieś stany chorobowe byście mieli, to one się wtedy jeszcze bardziej uwypuklą. Żeby się tego pozbyć, to w głodówkę należałoby się wprowadzić, a później odpowiednio z niej wyjść, czyli jeżeli planujemy 10-dniowy okres głodu, wprowadzenie w głodówkę powinno trwać 10 dni, a polega to na tym, że odstawia się produkty ciężkostrawne, jeżeli je się mięso, to się je odstawia, odstawia się jajka, odstawia się sól. No, generalnie zmierzamy do tego, żeby później już przejść na papki, soki i w pierwszym dniu głodu po prostu przestajemy jeść w ogóle. Jest wtedy mniej dolegliwości, bo wiecie, jakbyśmy się najedli ciężkiego dzień przed głodówką i później tą głodówkę rozpoczęli, no to to wszystko tam sobie leży, że tak powiem, trawienie jest tak jakby spowolnione i to wszystko w tym brzuchu tam nam ciąży. Także trzeba się wprowadzić w głodówkę, przejść okres głodu i wyjść. Jak się odpowiednio wprowadzimy, to te dolegliwości w pierwszych 3 dniach, czyli w tych dniach, w których organizm przestawia się z odżywiania zewnętrznego na wewnętrzne, to będą na pewno dolegliwości mniejsze. Więc jest godzina która? Jest godzina 17:19, także drugi dzień głodówki zmierza ku końcowi. Do usłyszenia jutro w dniu trzecim.